Co tutaj przed tobą leży?
Przede mną leży goban.
Ja zawsze przegrywam.
To jest deska, na której będziemy kłaść kamienie.
To nie jest ważne.
To są kamienie czarne i białe.
Żyję, żeby
Gracze będą na przemian kłaść kamienie na przecięciach, które znajdują się na planszy.
przegrywam żyć. Biały.
Taki kamień, czarny kamień, ma 4 oddechy.
Czarny.
Raz, dwa, trzy, cztery. Na wszystkich sąsiadujących mu przecięciach. Jeżeli te przecięcie wypełnimy kamieniami przeciwnego koloru,
Ja za pół godziny przegram, jak ci powiem.
o tak, wraz z tym ruchem, odbierającym ostatni oddech kamieniowi czarnemu, zostanie on zdjęty z planszy jako jeniec.
To Chcesz mi rozwinąć 10 zł na drobne?
Jest to podstawowa zasada Go. W ten sposób zbijamy kamienie.
Fajnie, rozwiń.
Co jeżeli oddech jednego z kamieni
Może być. Ale truskawek? 10 zł na drobne.
dostawimy drugi kamień tego samego koloru? Wówczas takie kamienie stanowią grupę. To jest grupa dwóch kamieni. Ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć oddechów.
Okrągłe. Zrobione z...
Tak więc, żeby je zbić, musimy wykorzystać 6 kamieni.
Nie wydaje.
Ten ruch bije oba dwa czarne kamienie jednocześnie. Teraz sprawdźmy, co się stanie, jeżeli czarne kamienie będą połączone w większą grupę i będą posiadać oddech wewnętrzny. Co teraz mogą zrobić białe? Przede wszystkim zauważmy, że nie mogą tutaj postawić kamienia. Gdyby tu zagrały białe, taki kamień musiałby od razu zostać zdjęty z planszy, jako że nie ma oddechów. Byłby to ruch samobójczy, a ruchy samobójcze w go są niedozwolone. Nie można popełnić harakiri. Tak więc spróbujmy otoczyć je od zewnątrz. Proszę bardzo. Jakoś tam czarne się dały otoczyć. Co teraz? Tutaj, no, niby nie możemy zagrać, ponieważ byłby to ruch samobójczy, natomiast jest to również ostatni oddech czarnych kamieni. W tej sytuacji możemy tu zagrać, ponieważ odbierając ostatni oddech, bijemy czarne kamienie i w ten sposób tworzymy sobie nowe oddechy.
Co jeżeli czarne zbudują dwoje oczek? Jak wtedy możemy je otoczyć? No, jeżeli odbierzemy zewnętrzne oddechy, próbujemy je zbić. Tak więc chcemy zagrać któryś z tych punktów, aby odebrać czarnemu oddechy. I co widzimy? Jeżeli chcemy zagrać tu, dostrzegamy, że nie możemy tutaj zagrać, ponieważ czarne mają zawsze jeszcze oddech tu, a taki ruch nie bije. Próbujemy więc zagrać tu i... Ojej, tutaj też jest oddech. Taka grupa jest nie do zbicia. Tak zwana żywa grupa. W go wygrywa ten, kto otoczy więcej przecięć, czyli więcej terenu, przy pomocy swoich żywych grup.
Szkielet ma.
Pas.
Pas.